Okej, dzisiaj mówimy o filtrach. Tu wlata, a tu wylata.
Oto dziuro.
To dziuro, a i tamto kratko.
Tą kratką się wylewo.
A tu się w lewo.
A to się wylewo, to dziurko.
Tak, wylata tędy.
Wlata to dziurko.
Tak.
A ta?
A tu zaciąga. Tego gościa nie muszę wam przedstawiać, ale jak ktoś ogląda nas po raz pierwszy, przypomnę. Stanisław.
Stach jest też z nami dzisiaj.
Tak, witamy.
Porozmawiamy dzisiaj o filtracji. Poznamy rodzaje filtracji, po co ona jest potrzebna, tak jak zapowiadaliśmy w pierwszym odcinku.
Dokładnie tak. I będziemy mówili o filtracji w akwarium. Nie, broń Boże, w żadnych filtrach w czajniku, ale to będą filtry do akwarium. No, tak, żeby naszym rybom żyło się bezstresowo, czysto i jak?
I oby żyło się lepiej.
Właśnie. Tak więc mamy dwa rodzaje filtracji. Filtracja mechaniczna i filtracja biologiczna. Pierwszy rodzaj filtracji, który wymieniłem, czyli filtracja mechaniczna, polega na mechanicznym zbieraniu tych wszystkich rzeczy, których nie chcemy mieć w akwarium. Czyli nie chcemy tam resztek roślin, nie chcemy tam resztek jedzenia, pokarmów, tego typu sprawy. No, rzecz banalnie prosta. W filtrze te wszystkie zanieczyszczenia są zbierane. A co się z nimi później dzieje, powie nam Stanisław.
W takim filtrze wytwarzają się bakterie. Bakterie przetwarzają substancje bardziej trujące na mniej trujące. Powoduje to, że nasze rybki łatwiej jest utrzymać w kondycji. W ogóle można je utrzymać dzięki filtrom. Pokażemy Wam dzisiaj, jak to wygląda. Ja może podejdę, pokażę. Więc najprostszy typ filtra wygląda w taki sposób. Ma on wtyczkę, którą oczywiście podłączamy na zewnątrz akwarium. Składa się z dwóch części, powiedzmy głównych. To jest głowica, która ma wirnik, która wymusza ruch wody przez wylot, przez dyszę. Druga część to jest obudowa gąbki, przez którą jest zasysana woda przez odpowiednie kratki. W takim filtrze jest właśnie gąbka, którą pokazuję. W takiej gąbce zatrzymują się wszystkie zanieczyszczenia z wody. Ją wkładamy do obudowy. Wkładamy raz na jakiś czas, trzeba wyczyścić taką gąbkę, nie za często. Tak naprawdę te zanieczyszczenia, które tam się dostaną, głównie jakieś tam odchody ryb, najprościej mówiąc, niekulturalnie, Na nich się wytwarzają bakterie. Te bakterie dopiero jak się wytworzą po jakimś tygodniu od uruchomienia tego filtra, nie wcześniej, ten filtr tak naprawdę zaczyna dopiero filtrować i pracować tak jak powinien, także staramy się go nie płukać za często, płuczemy go w wodzie z akwarium, oczywiście odlanej wcześniej w jakieś naczynie. W tym naczyniu płuczemy taką gąbkę, wkładamy filtr z powrotem, uruchamiamy. Robimy to nie częściej niż raz na 3-4 tygodnie w przypadku takiego małego filtra. Taki mały filtr jeszcze ma często rurkę, przez którą można uruchomić napowietrzanie, czego nie polecam. Jeżeli ktoś potrzebuje napowietrzanie w akwarium, lepiej to zrobić w inny sposób, o czym powiemy kiedy indziej.
Wspomniałeś, Stanisławie, o czyszczeniu filtra. No, trzeba przypomnieć początkującym akwarystom, że takiego filtra nie czyścimy żadnymi detergentami.
Oczywiście, że nie.
Pomyślałeś sobie o tym najgorszym, o na przykład jakimś chlorze bądź bielince. Nie, nawet poczciwy płyn do mycia naczyń o imieniu nie powiem jakim też może zaszkodzić. Mimo to, że jest biodegradowalny. Tak przynajmniej jest napisane na opakowaniu. Nie czyśćmy go w żaden inny sposób niż ten, który przedstawił Stanisław. Odlewamy z akwarium trochę wody, czyścimy w nim nie za mocno, nie wypłukujmy z niego wszystkiego, niech tam coś zostanie, niech jakieś żyjątka sobie tam jeszcze w nim pozostaną.
Ja to jestem w szoku w ogóle, panie Stanisławie, że takie rzeczy mówisz. Ja w życiu by mi do głowy nie przyszło, że nasi widzowie mogą użyć jakichś detergentów do mycia takiego filtra. Powiem więcej, nawet najlepiej nie myć rąk przed płukaniem takiego filtra. Takie ręce niech sobie będą nawet brudne, broń Boże tam mydłem gdzieś.
Znaczy, brudne, no bez przesady oczywiście brudne, tak, ale nie, tak, nie myjmy, nie szorujmy tych rąk mydłem czy innymi środkami.
Nie mówię, że po oleju, jakimś po wymianie oleju w silniku.
Użyjmy takich, jakie mamy na co dzień. No. Naturalne środowisko. Żyjemy w naturalnym środowisku, więc na ręku mamy tylko i wyłącznie naturalne bakterie.
Dokładnie i takich właśnie potrzebują też nasze ryby, a na pewno nie detergentów.
Chociaż ja Ci powiem, Stanisławie, że ja już swoje przeżyłem i ja wcale bym się nie zdziwił, gdyby ktoś mógł taki filtr umyć płynem do mycia naczyń, wyszorować go w proszku, bądź do prania, bądź jakimkolwiek innym żrącym detergentem.
Nasi widzowie tego nie zrobią, bo już to wiedzą.
Ktoś kiedyś wspominał o wodzie z octem, ale nie, nie, to jest dobry sposób na wszy w czasach mojej prababci, nie dzisiejszych.
Nie używamy takiego roztworu do mycia filtrów, absolutnie.
Dokładnie. Oczywiście filtr, który tutaj mamy jako nasz egzemplarz testowo-pokazowy, jest najprostszym i najtańszym rozwiązaniem. No, niezbyt wygórowany, jeśli chodzi o litraż akwarium. Taki mamy, ale chcielibyśmy również powiedzieć o innych rodzajach filtrów, bo no, to nie jest jedyny sposób, jaki Wam pozostaje do wyboru w Waszym akwarium. Owszem, jeżeli to jest Wasze pierwsze, nieduże akwarium, Sprawdzi się jak najbardziej. A co jeśli mamy troszkę większe akwarium?
Zgadza się. No więc właśnie, w tym filtrze mamy praktycznie tylko tą mechaniczną filtrację. Oczywiście w tej gąbce wytworzą się jakieś bakterie.
Tak, pewne bakterie tak, ale nie liczmy na nie wiadomo jakie sukcesy, prawda?
Natomiast w filtrze kubełkowym jest to, że tak powiem, wyższa forma filtra. Mamy już filtrację ewidentnie mechaniczną i biologiczną. Taki filtr widzicie w tej chwili na ekranie. Taki filtr ma gąbkę też w środku, która takie zanieczyszczenia nam zatrzymuje. Mamy tam przeważnie w zależności od producenta kilka pojemników na wkład biologiczny. Najczęściej używanym jest bioceramika. Bioceramika jest używana dlatego, gdyż ma dużą powierzchnię, na której mogą się wytworzyć bakterie filtracyjne. Taką ceramikę w zasadzie przepłukujemy, ale to już raz na 2-3 miesiące, naprawdę nie częściej. Nawet ja płukałem co pół roku takie coś, delikatnie w takiej wodzie raz zanurzając. A to, co czyścimy dokładniej, to są gąbki w tym filtrze. Tam jest też głowica, tak jak widzicie na planszy. W takiej głowicy jest podobny wirnik, z tym, że oczywiście dużo większej mocy. Mamy dwie rury, które są podłączone do tej głowicy. Jedną rurą woda jest zasysana z akwarium, drugą grawitacyjnie, drugą rurą ta woda wraca do akwarium, czyli jest to po prostu obieg zamknięty. Ta woda tam się nigdzie nie wydostaje, jeżeli oczywiście filtr jest szczelny, uszczelka jest dopasowana i tak to po prostu działa.
Czyli jak w moim kaloryferze. Jest zasilanie, jest powrót. A powiedz mi jeszcze taką rzecz. Widzę, że są tutaj pewne warstwy. Czy kolejność tych warstw ma jakieś znaczenie?
Woda najpierw przelatuje przez gąbkę, jest oczyszczana woda mechanicznie, a później przepływa przez te wszystkie nasze wkłady. Tam bakterie robią swoje. Niektórzy twierdzą, że ta kolejność, co użyjemy w tych koszyczkach, jest istotna. Takie wkłady, które możemy tam zastosować w tych koszyczkach, są różne. Kolejność ich oczywiście nie ma znaczenia według mnie. Za wyjątkiem może torfu, jeżeli chcemy zakwasić tą wodę, obniżyć jej pH, to taki torf powinien być w tym koszyczku ostatnim, czyli tym, który już jest jak najbliżej wylotu wody do akwarium. Często z takim filtrem dostajemy węgiel. Taki węgiel nie jest dobrą rzeczą, tego węgla tam nie wkładamy. Producenci przygotowują nam taki węgiel do koszyczka. Nie wkładajcie tego. Taki węgiel niszczy życie w naszym akwarium, zabija bakterie. Taki węgiel używamy tylko w sytuacji krytycznej, kiedy nasze rybki zachorują, musimy użyć leku. Taki lek w tej wodzie zostaje. Nawet jeśli rybki wyzdrowieją, tego leku musimy się jakoś pozbyć i wtedy właśnie do jednego takiego koszyczka wkładamy ten węgiel na parę dni. Po paru dniach ten węgiel wyrzucamy, ten węgiel po prostu Wyfiltruje nam tą wodę. On zniszczy bakterie te pozytywne, ale zniszczy też chemię. Trzecim rodzajem filtracji jest filtracja z tak zwanym sumptem. W takiej filtracji musi być specjalny komin zbudowany w akwarium przelewowy. Taki komin ma specjalne grzebienie przelewowe oraz dwie rurki. Jedną woda po prostu sobie spływa do dołu, do tego sumpta. Druga jest rurką rewizyjną, żeby woda nam się nie przelała w akwarium, bo ta woda cały czas tutaj wraca, co pokażemy na końcu. Od spodu, jak widzimy, w naszym kominie są wywiercone otwory, specjalne przeloty przez szkło. Do nich są wklejone rurki, którymi woda właśnie spływa do naszego sumpta. Widzimy tutaj też zawór. Takim zaworem możemy po prostu sobie regulować poziom wody w naszym kominie, co powoduje, że takie akwarium jest o wiele cichsze. Taki sumpt w pierwszej komorze filtracyjnej ma zwykłą gąbkę bądź watę filtracyjną. To jest nasza filtracja mechaniczna. W takiej filtracji mechanicznej po prostu zatrzymujemy odpady, które w akwarium powstają. Przez kolejne komory przepływ jest wymuszony od dołu do góry, od góry do dołu. Na przemian są wklejone szyby albo od dna, albo przy dnie jest po prostu przelot. Tutaj mamy bardzo dużą powierzchnię na wkłady biologiczne, tak jak tutaj ceramika, są jakieś inne wkłady jeszcze użyte. Ostatnia komora jest pusta. W tej komorze mamy znowu wywierconą z boku dziurę. Taką dziurą woda spływa do pompy. Taka pompa pcha wodę z powrotem do akwarium rurką, którą widzicie. U góry taka woda po prostu wraca do naszego akwarium, jest z powrotem wlewana. Zaletą jeszcze takiej filtracji sumptem jest to, że mamy cały czas stały poziom wody, który wymusza ten grzebień wraz z kominem.
Wiemy już, jak umiejscowić nasze akwarium, wiemy już, jakie akwarium wybrać. Dzisiaj dowiedzieliśmy się czegoś o filtrach. Co w następnym odcinku?
W następnym odcinku dowiemy się, skąd wziąć wodę do naszego akwarium i będziemy destylować.
I na to czekam z niecierpliwością.
Mam nadzieję, że Wy też. Lajkujcie nasz kanał, udostępniajcie nasz filmik.
Dokładnie. Niech wszyscy się dowiedzą, jak to się robi.
Ze Stachem i Stachem w akwarystyce na wesoło.
Na wesoło, ale jakże też profesjonalnie.
Zapraszamy i żegnamy się z Wami.
Rybki machajcie. Sławek macha płetwą.
Drogi Pi, musimy policzyć przekrój poprzeczno-osiowy tego wężyka.
Co ty opowiadasz, Sigmo? Przecież to jest normalnie figura geometryczna, której pole jest znane.
Znane? A co powiesz o tych dwóch płaszczyznach tworzących dwa trójkąty podobne?